Dobry wieczór, na pewno bardzo cenne zwycięstwo, bardzo trudny mecz. Podbeskidzie ma w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy. Na pewno pamiętają jeszcze grę w Ekstraklasie, więc można powiedzieć, że dzisiaj zagrali tak na poziom Ekstraklasy, bo nie było widać tej różnicy, kiedy grali w dziesięciu i tutaj na pewno, na pewno Podbeskidzie może powiedzieć, że zagrało dobry, dobry mecz, ale w piłce nożnej chodzi o to, żeby zdobywać punkty, a nie ładnie grać. Ja tutaj z tego miejsca po raz kolejny mogę tylko pogratulować mojemu zespołowi, że, że to jest zespół z charakterem, zespół chłopaków, którzy nie patrzą na to, czy jest słońce, czy deszcz, czy zawsze angażują się w stu procentach, zawsze grają o sto procent, zawsze o zwycięstwo, więc dzisiaj też to było widać. Mieliśmy trudne momenty, kiedy szczególnie w takich pojedynkach jeden na jednego zespół Podbeskidzia wychodził z tego pressingu, pod pressingiem. Chcieliśmy, miałem taki plan, żeby od początku zagrać wysoko pressingiem i, i w pewnych momentach bardzo dobrze to wychodziło, a w pewnych momentach mieliśmy z tym problem, szczególnie kiedy właśnie przegraliśmy taki pojedynek jeden na jednego, ale całość oceniam bardzo dobrze, bo, bo trzy punkty jadą do Sącza. Dzisiaj po raz kolejny byli z nami kibice, więc na pewno są szczęśliwi, będą mieli dzisiaj miły, miły wieczór, sympatyczny, tym bardziej, że będą wracać trochę do, do Sącza. Myślę, że będą dobre humory. Dlatego też jeszcze raz chciałbym podziękować moim zawodnikom, kibicom za, za doping i mamy teraz dwa dni wolnego, przygotowujemy się do kolejnego trudnego pojedynku w Olsztynie, gramy w poniedziałek, więc chłopcy dostaną dwa dni wolnego, bo na to zasłużyli. Przygotujemy się do następnego pojedynku i walczymy o kolejne trzy punkty. Tyle. Dziękuję.
No cóż, drugi raz z kolei znowu gramy w dziesiątkę i gramy bardzo długo w tą dziesiątkę i e, gdyby nie, nie, nie było skróty spotkania, nie było żadnej bramki pokazanej, to można było odnieść wrażenie, że spokojnie ten mecz wygraliśmy trzy cztery zero i e, na pewno szkoda niewykorzystanych szans przy stanie, kiedy jeszcze graliśmy w pełnym składzie osobowym, bo były tam e, no były dwie, dwie dobre okazje do strzelenia, do strzelenia e, bramki i później, później szybka czerwona kartka w dwudziestej minucie, praktycznie, praktycznie siedemdziesiąt minut, siedemdziesiąt minut w dziesiątkę, co jest zawsze ciężką, ciężką, ciężką sprawą. I natomiast nawet jeszcze w odróżnieniu do meczu z Resovią, w którym tą dziesiątkę się praktycznie cały czas broniliśmy, jakieś tam kontry wychodziły, no tutaj w dziesiątkę cały czas dominowaliśmy, prawie cały czas dominowaliśmy, tak? I e, ogromny szacunek dla zespołu, szczególnie za tą część po, E, tak naprawdę od początku meczu, ale, ale za tą część szczególnie kiedy graliśmy w dziesiątkę, bo, bo potrafiliśmy, bo potrafiliśmy kreować sobie sytuację, nie, nie straciliśmy kolejnej bramki, mimo że graliśmy jednego mniej z zespołem, który ma dużo punktów w tej tabeli, w tej pierwszoligowej, e, więc na pewno duży szacunek, natomiast no musimy na pewno być bardziej odpowiedzialni, jeszcze bardziej odpowiedzialni, bo jak widać w piłce, w piłce liczy się to, co w sieci. Każda inna statystyka na koniec i tak nie ma, nie odgrywa żadnego znaczenia. Czasami jakiś ułamek sekundy, jakaś drobna sytuacja może kompletnie przekreślić, przekreślić gdzieś tam, albo bardzo utrudnić zadanie w meczu. Zresztą podobnie było dosłownie, podobnie było z Resovią, tak? Kiedy jedna sytuacja nagle może paść bramka na dwa zero dla nas, a za chwilę gramy w dziesiątkę. Teraz sytuacja też, też z faulami Michała, no niestety nam bardzo skomplikowała sytuację. Mimo że bardzo chcieliśmy, bardzo chcieliśmy przynajmniej wyrównać ten mecz i byliśmy w kilku sytuacjach dość blisko, to to się nie powiodło, ale nie może nas to pod, pod, podłamywać, tak? Nie może nas to podłamywać, bo, bo na pewno zespół robi postęp i to, i to widać, my przynajmniej to widzimy. Nie chcemy grać tak jak większość zespołów w tej lidze, piłek, piłki na zasadzie kopnij do przodu i zobaczymy, co się wydarzy, i absolutnie z tej drogi nie zejdziemy. A wyniki na pewno przyjdą, bo piłka zawsze zwycięża i wydaje mi się, że wyniki już jakieś są, ale na pewno będą lepsze. Trochę nam nie dopisuje szczęście, jakby przeanalizować te wszystkie spotkania dotychczas, ale też nie chcemy zwalać winy na, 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 jakieś, na jakieś fatum czy, czy, czy brak szczęścia, bo, bo gdzieś tam wszystko w koniec końcu to jest jednak pokłosiem jakichś złych decyzji, złego zachowania i tak naprawdę to, to, to gdzieś tam spada na, na, na nas, na odpowiedzialność za końcowy wynik. Ale tak jak mówię, nie, nie będziemy się na pewno biczować i chcieliśmy ten mecz do końca wygrać w bardzo ciężkich warunkach, jednego mniej i, i szybko musimy ochłonąć. Za chwilę mamy kolejne dwa spotkania, wyjazd daleki do Olsztyna, za chwilę wracamy z Sosnowcem u siebie, więc, więc, więc spokojnie. Też wyjazd, też wyjazd, ale prawie jak u siebie, <laughs> bo blisko, bo blisko, więc no nic, obiecujemy, że będziemy grać w każdym meczu dobrą piłkę i w każdym meczu zwycięstwo. To możemy obiecać, to na pewno możemy obiecać i absolutnie z tej drogi nie, nie, nie zejdziemy. Natomiast no jakieś delikatne fatum troszeczkę krąży, nie płaczemy, nie rozczulamy się nad tym i e, wraca Kamil do składu, e, dobry duch zespołu, kapitan, więc e, jeszcze dzisiaj będziemy może smutni chwilę, ale, ale od jutra już głowa do góry i, i absolutnie idziemy do przodu. Absolutnie idziemy, nie ma żadnej podłamki. Do przodu idziemy.